LEGO zwariowało na punkcie Whitefire. I to dość poważnie. Jednak zanim zaczniemy ten odcinek, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, tak jak zrobiła ta trójka losowych subskrybentów. Wielkie serducho dla was i wielkie dzięki za to, że jesteście i wspieracie ten kanał. No i zachęcam jeszcze do zostawienia łapki w górę, bo osoby, które jej nie zostawią, będą mieli problem z zakazaną piątką. Uwierzcie mi, ja bym na waszym miejscu zostawił tą łapkę w górę. Ostatnio w karcie społeczność pojawiła się zagadka, a oto trzech losowych widzów, którzy odpowiedzieli poprawnie. Ninja Go, Fantasy Fan 237 i Bartol 7444. Pozdrawiam was serdecznie. A teraz pora zacząć ten odcinek. LEGO zwariowało na punkcie Whitefire. A można to wywnioskować na tym przykładzie, że każdy jeden short z LEGO Ninjago u nich na kanale, czy każdy jeden film u nich na kanale z LEGO Ninjago, wszystko jest o Whitefire. Prawdopodobnie grupa LEGO robi tak, aby rozreklamować Whitefire, ponieważ już niedługo pojawi się o niej miniseria. Miniseria, która będzie kanoniczna z Ninjago Dragons Rising. Podobno ma opowiadać o tym, jak Whitefire poradziła sobie ze stratą Kaja, który, jak wszyscy pewnie wiecie, wpadł do portalu, gdzie znajduje się zakazana piątka. To jest fajne posunięcie ze strony LEGO, że będzie taki miniserial. On może być naprawdę ciekawy, a w szczególności dlatego, że został on stworzony przez oryginalnych twórców Ninjago Dragons Rising. Ale tak szczerze, gdyby tego serialu nawet nie było, to kogo by to interesowało, jak Whitefire sobie poradziła ze stratą Kaja? No i okej, zostaje takie coś stworzone, no nie ma się do czego przyczepić, dobra, jest spoko. Za jakiś czas pewnie grupa LEGO opublikuje jakiś mini zwiastun na temat tego miniserialu. I tutaj jak najbardziej nikt by nie miał z tym problemów. Ale czemu oni na siłę wpychają shortsy i filmy z LEGO Ninjago o Whitefire? To wygląda tak, jakby na siłę próbowali zmusić kogoś, żeby polubił Whitefire. Albo na siłę pokazywać Whitefire po to, aby tylko ludzie obejrzeli ten miniserial, który wyjdzie niedługo. Wszyscy wiemy, jak jest z tą postacią. Albo niektórzy ją nienawidzą, albo niektórzy ją lubią. I ja to rozumiem, że na kanale LEGO pojawiają się te filmy o Whitefire, dlatego że to jest pewnie jakaś forma marketingu tej postaci przed serialem.
Ale z drugiej strony, po co tego aż tyle? Gdyby puścili dwa filmiki o Whitefire i ten zwiastun tego miniserialu, wkliknąłbym we wszystko, a teraz jak widzę coś od grupy LEGO o Whitefire, pomijam od razu. Bo i tak, i tak wiem, że tam ciekawego nie będzie. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia i cześć!